Witam wszystkich serdecznie w nowo otwartej siłowni Power Pit Gym w Gdańsku. Od dzisiaj zaczynamy nową serię odcinków, w których będę opowiadał o diecie, suplementacji i treningu. Będę odpowiadał na Wasze pytania, które będziecie Wy mogli wysłać do mnie na maila, który znajduje się poniżej na ekranie. Dzisiaj opowiem o suplemencie, który nazywa się Extreme Anticatabolics. Jest to suplement, w którego skład wchodzi glutamina i aminokwasy rozgałęzione. Obydwa te suplementy zostały połączone w jeden, gdyż są one praktycznie niezbędne, aby chronić nasze mięśnie przed rozpadem. Nieważne, czy się odchudzasz, czy chcesz zbudować nowe mięśnie, ten suplement jest Tobie bardzo potrzebny, gdyż zabezpiecza Twoją tkankę mięśniową, którą już posiadasz, przed rozpadem. Dla osób, które pragną zbudować nową tkankę mięśniową, są źródłem dodatkowego białka i działają w sposób anaboliczny na organizm, czyli budują nowe włókna mięśniowe. Opowiem Wam teraz, jak należy przyjmować ten suplement. Wielu producentów odżywek poleca rozpuszczenie jednej miarki w wodzie, lecz nie jest to korzystną sytuacją, ponieważ leucyna, czyli aminokwas, o który najbardziej zabiegamy, nie rozpuszcza się w wodzie i osad powstały na szklance bądź shakerze jest właśnie tą drogocenną leucyną. Ja polecam popicie jednej miarki tego suplementu wodą, czyli w jedną miarkę Extreme Anticatabolics wsypujemy do buzi i zapijamy go wodą. Wtedy mamy pewność, że wszystko to, co jest w tym suplemencie najcenniejsze, szybko trafi do naszego krwiobiegu. Warto zaznaczyć, że jest to produkt kompletny, ponieważ zawiera pięć gram glutaminy i pięć gram aminokwasów rozgałęzionych dobranych w doskonałych proporcjach, czyli dwa, jeden do jeden, czyli dwa i pół grama leucyny, tysiąc dwieście pięćdziesiąt miligramów izoleucyny i tysiąc dwieście pięćdziesiąt gramów waliny. Drugim pytaniem, na które chcę dzisiaj odpowiedzieć, jest pytanie, co należy przyjąć bezpośrednio po treningu siłowym. Nieważne, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, czy osoba chcąca zrzucić zbędne kilogramy, czy zbudować masę mięśniową, niezbędnym, niezbędną rzeczą, którą należy przyjąć bezpośrednio po takim treningu siłowym, jest przyjęcie węglowodanów i białek razem. Istniało wiele kontrowersji na temat tego, czy same węglowodany, czy same białka, czy, czy właśnie taka mieszanka, o której wspomniałem. Wiele badań dowodzi na to, że wykorzystanie po treningu siłowym mieszaniny białka wraz z węglowodanami maksymalizuje przyrosty masy mięśniowej, ale również chroni nasze mięśnie przed katabolizmem. Jeżeli chodzi o węglowodany, najlepszą formą węglowodanów potreningowych jest Vitargo, ponieważ zawiera skrobię, która nie powoduje wyrzutów insuliny.
To znaczy, że wszystko, co przyjmiemy, jest w sposób szybki, ale ciągły wchłaniane w naszym organizmie. A formę białek, którą należy przyjąć po treningu siłowym, jest hydrolizat bądź izolat. Nie polecam tutaj koncentratu, ponieważ zawiera on różne formy białka, nie bardzo wykorzystane bezpośrednio po treningu do odbudowy naszych włókien mięśniowych i do zabezpieczenia mięśni przed katabolizmem. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Wszystkich zainteresowanych tym programem i pytaniami do mnie proszę wysyłać je na adres mailowy podany na pasku poniżej. Dziękuję i zapraszam do zadawania pytań.